O kurde, zaczęło się nagrywać. <laughs>
Nagrywasz?
No, nagrywam.
Taką górę pokonała, naprawdę, respekt.
<laughs> A książek będzie coś chciała, bo się podlizuje.
<laughs>
<laughs> Gdzie my jesteśmy?
Tatry.
Dzięki. <laughs> Na Krzyżnej jesteśmy, na Krzyżnej. Niewiele to jest osób.
To jest bardzo fajne.
Dwa jeziorka, trzy jeziorka. Widać stąd. O, i to nam zajęło godzinę. O, rany, godzinę. 3 godziny 30 minut.
2,5.
No i 2,5 jak godzina.
Jest 11, o 9 wyszliśmy. 11.